Jezus mówi do każdego z nas: pójdź za mną, pójdź za mną. Znamy doskonale te słowa. Wpisują się one w głos powołania Bożego. Jakie jest zatem nasze zadanie w życiu? Wsłuchiwanie się w głos powołującego cały rodzaj ludzki jest niezbędne. Jak niezbędna jest wpierw nasza chęć, nasze pragnienie służenia tylko Bogu, który nas stworzył. Jest chęć, jest i otwarty umysł, jest otwarte serce. Jezus Chrystus chce teraz powiedzieć do nas wszystkich, bez wyjątku. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Droga krzyżowa, którą podejmujemy, niech będzie dla każdego z nas lekcją, lekcją życia na ziemi i realizacji powołania, bez której żaden nie będzie szczęśliwy.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, Ty bez słowa przyjąłeś niesprawiedliwy wyrok. Ty pomagałeś ludziom. Widziałeś ich problemy, dlatego nie zbuntowałeś się przeciwko temu wyrokowi. Naucz nas poświęcać się z miłości dla bliźniego, tak jak Ty to zrobiłeś poprzez przyjęcie niesprawiedliwego wyroku.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Pan Jezus bierze krzyż, krzyż moich boleści, moich grzechów. Jezus wyszedł, nie poddał się, szedł.
Pielęgniarze, lekarze, szpitale. Codziennie biorą krzyż, krzyż swoich boleści, ale i boleści pacjentów. Starają się nieść pomoc ze wszystkich sił. Jezus nie powiedział nic. Milczał, nie poddał się. Medycy nie protestują, walczą, nie poddają się. Panie Jezu, naucz nas brać swój krzyż i krzyż innych na każdy dzień. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa z paralitykiem, którego niosło czterech. Jezus rzekł do paralityka: Synu, odpuszczają Ci się Twoje grzechy. Wstań, weź swoje łoże i idź do domu. Panie Jezu, myśląc o Twoim upadku, przychodzą mi na myśl moje upadki, grzechy ciężkie, które przytłaczają mnie i powodują mój upadek. Moje grzechy też spowodowały Twój upadek, ponieważ Ty mnie tak umiłowałeś i pokochałeś, że wziąłeś ten krzyż na swoje barki, aby mnie zbawić. Ile razy upadłeś pod ciężarem krzyża, tyle razy powstałeś. Jest to również dla mnie lekcja. Ile razy upadnę, tyle samo razy muszę powstać. W końcu pierwsze słowo, które powiedziałeś do paralityka, brzmi: Synu. Tak, jestem Twoim synem, który często odwraca się do Ciebie plecami, ale Ty dalej o mnie walczysz, do końca, bo jesteś moim troskliwym i miłosiernym tatą. Panie, dziękuję Ci za Twoją opiekę nade mną i za Twoje miłosierdzie, które czeka na mnie zawsze w sakramencie pokuty i słowach: ja odpuszczam Tobie grzechy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czwarta. Jezus spotyka Matkę swoją. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez Twój święty krzyż świat odkupić raczył. Podczas choroby przychodzi moment trudny, pewnego rodzaju kryzys, przy którym jest nam niezbędna pomoc Matki, która przytuli, zaopiekuje się. Wszystkie rodzicielki biorą przykład z Matki Bożej, która podczas cierpień Jezusa cierpiała z Nim, dążyła z Nim na Golgotę, a po zbawczej śmierci złożyła ciało swego Syna do grobu nowego.
W naszym życiu, gdy odczuwamy ból, smutek, żal, czy nie pojawia się osoba, która nas pocieszy, zatroszczy się o nas? Matka Bolesna jest właśnie taką istotą, która uzdrawia, uobecnia się przy nas. Gdy czujemy samotność czy rozbicie, zwracajmy się do niej często poprzez różaniec czy naszą prostą modlitwę serca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. My dzisiaj z przymusu siedzimy w domach, tak jak Szymon z przymusu pomagał nieść krzyż Jezusowi. Ale w tym przymusie jest głębszy sens. Gdyby Szymon wiedział, że pomagając Jezusowi pomógł wszystkim ludziom, nie traktowałby tego jako przymus. Tak i my miejmy w świadomości, że kiedy zostajemy w domach, w ten sposób możemy pomóc bliźniemu. Panie Jezu, naucz nas kochać bliźniego i dla niego znosić trudy tego świata. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Odważna i wspaniała kobieta, Weronika, jako pierwsza litując się nad Panem Jezusem, obtarła chustą jego spoconą i skrwawioną twarz. Panie Jezu, daj mi wrażliwość na ludzkie cierpienie i potrzeby i naucz mnie pomagać z wrażliwością i dobrocią każdemu człowiekowi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja siódma. Drugi upadek Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, nie do wiary, jak dźwigasz ten krzyż. Skąd bierzesz na to siłę? Błagamy Cię, pomagaj nam podczas tego chaosu, byśmy podczas każdego upadku powstawali jak Ty i dalej nieśli krzyż.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wszystko zostawili i poszli za Nim. One chyba niczego nie porzuciły i nie poszły za Nim. Stały tylko, a On koło nich przechodził. Nie rozumiały, że cierpienie może być świadectwem wierności Bogu. Nie widziały sensu cierpienia, które miało sens największy. To Jezus wyraża współczucie niewiastom jerozolimskim i nam wszystkim. Nawet niosąc krzyż, Jezus pozostaje mężem, któremu żal tego tłumu, który wybucha płaczem nad grobem Łazarza, który nazywa błogosławionymi tych, którzy płaczą, ale bowiem oni będą pocieszeni. Właśnie w ten sposób Jezus jawi się je, jako jedyny, który naprawdę zna serce Boga i który może je ukazać także nam. Nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Od najdawniejszych czasów ludzkość często z trwogą zadawała sobie pytanie, jak naprawdę wygląda stosunek Boga do nas. Czy jest to opatrznościowa troska, czy może wyniosła obojętność, a może wręcz wzgarda i nienawiść? Na tak postawione pytania nie możemy udzielić pewnej odpowiedzi, posługując się jedynie naszym rozumem, doświadczeniem ani sercem. Dlatego Jezus, Jego życie i Jego słowo, Jego krzyż i zmartwychwstanie jest najważniejszą rzeczywistością, która towarzyszy wydarzeniom ludzkości, światłem rozjaśniającym nasze przeznaczenie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Było tak blisko, wydawało się, że nic nie może się stać, a jednak wszyscy zobaczyli Twój, Panie, trzeci upadek. Był on z pewnością niezwykle bolesny, bowiem byłeś zmęczony i pełen zatroskania za ludzi, których zobaczyłeś na drodze.
Powstałeś jednak po to, aby pokazać, że nie ma sytuacji bez wyjścia, sytuacji beznadziejnych. Ktoś, kto jest pełen mocy Bożej, zawsze powstaje. Nie można nie dziękować za tą postawę, bo ona niesie ze sobą nadzieję, że warto walczyć, aby zwyciężyć, szczególnie nad sobą. Myślę przy tej stacji o mojej nadziei. Nieraz wątpię we własne siły, które przecież są ożywiane i wzmacniane przez Twoją łaskę. Nadzieja to perspektywa, to jakaś szansa. Nadzieja to świadomość, że nie jest jeszcze za późno. Jakże ważne jest, aby być świadkiem nadziei. Trzeci upadek zmusza mnie do refleksji nad własnymi upadkami, które bolą i odbierają nadzieję. Przepraszam Cię, Panie Jezu, za chwile, w których było ufności za mało. Przepraszam za te momenty życiowe, w których ogarniał mnie bezsens. Przepraszam za te zwątpienia, które prowadziły mnie do grzechu, nałogu, a w konsekwencji do oddalenia się od Ciebie. Przepraszam, że rzadko w moich ustach brzmiały słowa: Jezu, ufam Tobie. Wybacz mi, Panie, te chwile z mojego życia, w których zrezygnowałem z walki o świętość. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zdarto z Ciebie szaty, lecz w moich oczach jesteś nadal odziany. Jesteś odziany w godność człowieczeństwa. W obnażeniu Twym objawia się dostojeństwo człowieka. A jakże często brakuje nam skromności, wstydu, poszanowania dla własnego i cudzego ciała, szacunku dla siebie i dla innych. Stwarzając człowieka, zamknąłeś w nim podobieństwo Twoje, zamknąłeś myśl moją i miłość Twoją. Naucz mnie szanować człowieka, a nie szaty. Stwórz we mnie na nowo czystą myśl i serce. Niepodobna przecież dotknąć człowieka myślą, wzrokiem czy ręką krwi Twojej, którą człowiek został odkupiony. Dlatego proszę o oczy nowe, oczy czyste i ręce godne dotykać Ciebie w człowieku i w jego sprawach. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jedenasta stacja przypomina nam miejsce, w którym Pan Jezus gwoździami najokrutniej przybity był do krzyża. Oprawcy sprawiają wielki ból Panu Jezusowi, dziurawiąc trzema gwoździami przenajświętsze ręce i nogi i bezlitośnie do drzewa krzyżowego je przybijając. Jednak bardziej niż te gwoździe przebijają naszego Zbawiciela do krzyża nasze grzechy, silniejszym od młota, którym przybito Pana Jezusa do krzyża, jest młot gorącego pragnienia Jego serca, które pragnie, aby dopełniła się wola Ojca Niebieskiego i abyśmy mogli osiągnąć zbawienie. O mój najłaskawszy Panie Jezu, wiem, że grzechy, które popełniłem, ranią mego Zbawiciela. Są tymi gwoździami, które przebodły Jego ręce i nogi. Błagam, abym mógł odczuwać wielki żal za grzechy. Niech te gwoździe boleści przebiją serce moje, abym w życiu i śmierci, z Tobą tak ukrzyżowany, z Tobą też był wielbiony na wieki. Wiesz, o mój Boże, ile w dzisiejszym świecie czeka na mnie niebezpieczeństw. Daj mi więc siłę, abym mógł nieustannie bronić świętego Kościoła Twego przed jego wrogami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Dokonało się. Święte ciało Chrystusa wisi bezwładnie na krzyżu. Z ludzkiego punktu widzenia już wszystko na nic, bo Zbawiciel nie żyje. Już nie uzdrowi, nie nakarmi rzeszy ludzi, nie zmieni życia tylu grzesznikom i nie wskrzesi zmarłych. Lecz Bóg nie patrzy tak jak człowiek, ponieważ On widzi wszystko przez pryzmat miłości. Śmierć Syna Bożego nie jest końcem, ale początkiem. Z wysokości krzyża Ojciec daje swoim dzieciom ratunek. Z boku Chrystusa wypływa krew i woda, sakramenty Kościoła. To w męce Jezusa możemy znaleźć ratunek, zdrowie i życie. Jezus nie poszedł na Golgotę, aby tylko umrzeć. W tym akcie niewyobrażalnej miłości zostały zawarte wszystkie nasze problemy.
Trwajmy przy tej stacji, kiedy nie rozumiemy tego, co się dzieje, i wsłuchajmy się w słowa Zbawiciela. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ostatnie utulenie. Moje dziecko, dziwnie blade, nie reaguje już na moje czułości. Jego ciało bezwiednie podaje się wszelkim zabiegom. Ostatnie ubranie, uczesanie, pogłaskanie, ostatni uścisk. Zimny taki. Jeszcze ulubiony kocyk i zabawka. Przygotowanie do rozstania ostatecznego. Strasznie to trudne i bolesne. Matko żegnających się ze swoim ukochanym synem, pociesz bliskich, którzy stracili życie podczas tej pandemii.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czternasta. Złożenie do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Grób jest miejscem, w którym jesteśmy zamknięci. Miejscem, z którego nie da się wyjść tak łatwo. Dzisiejsze czasy są jak grób. Epidemia jest grobem. Ale tak, jak Jezus wyszedł z grobu w niedzielę Zmartwychwstania, tak my wyjdziemy z grobu epidemii. Nasze życie, jak pisał papież Franciszek, wróci do normy, niespodziewanie. Jezu, naucz, naucz nas oczekiwać poranka, w którym wyjdziemy z naszych grobów, grobów bólu, grobu epidemii, grobu strachu i grobu lęku. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Z tej lekcji wspólnej drogi ze Zbawicielem możemy wynieść jedno, co przezwycięża wszelkie mądrości tego świata. To miłość, miłość miłosierna, która jest w Bogu i która powinna stanowić całe nasze życie.
Święty Jan Paweł drugi kiedyś powiedział: miłości bez krzyża nie znajdziecie, a krzyża bez miłości nie uniesiecie.
Gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech.
Niech te słowa będą dla każdego z nas, chrześcijan, dewizą życia.
To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech.
Niech one ożyją, aby nasze serca poprzez miłość Boga i bliźniego dążyły nieustannie do osiągnięcia niebieskiej nagrody.
Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech.
Niech się tak stanie. Amen.
To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Tak często wspominam ten dzień, Golgotę.